Dzień dobry. Stoję przed Fiatem Ducato. Ale nie będzie to film o Fiacie Ducato. Nie będę w nim mówił, że Fiat Ducato jest produkowany od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku, że jest to trzecia generacja Fiata Ducato, że ta generacja jest produkowana od dwa tysiące szóstego roku aż po dzień dzisiejszy przechodzi, przeszła już wiele razy faceliftingi, w zasadzie zmieniane są przód samochodu, elektronika i silniki na coraz gorsze. E, nie o tym będzie ten film. W tym filmie chciałem powiedzieć o skrzyni biegów, e, która jest zastosowana w tym samochodzie, a jest to skrzynia zautomatyzowana, czy też automatyczna, czy też półautomatyczna, e, która nazywa się ComfortMatic. Fiat stosuje te skrzynie, stosował te skrzynie już w wielu modelach również osobowych, w Alfie Romeo, nazywały się te skrzynie chyba Selespeed. E, e, analogiczne skrzynie stosował również Opel. E, ten samochód jest z dwa tysiące czternastego roku, z września, we wrześniu był zarejestrowany, co oznacza, że jest to w zasadzie ostatnie sztuki, em, Fiata Ducato przed faceliftingiem, który nastąpił w, e, właśnie od września dwa tysiące czternastego roku. Chcę mówić o skrzyni, e, dlatego, ponieważ kiedy ja poszukiwałem samochodu Fiata Ducato, wcale nie szukałem z automatyczną skrzynią biegów, natomiast trafił się egzemplarz, który był wystarczająco dobry, chociaż jakby poszukiwanie samochodu dostawczego wystarczająco dobrego to jest ogromne wyzwanie, nie miałem świadomości, że aż takie. E, w miarę dobry egzemplarz właśnie posiadał tą skrzynię. W internecie dosyć mało było jakby filmów, informacji o tej skrzyni, e, o tym, jak ona działa, jak to przełączanie następuje i tak dalej, i tak dalej. Wiedziałem, że jest to skrzynia nietypowa, czyli nie jest to typowy automat, tylko skrzynia tak naprawdę konstrukcyjnie jest to skrzynia manualna z nakładką, e, elektrohydrauliczną, która to odpowiada za zmianę przełożeń, biegów i tak dalej, i tak dalej. Za chwileczkę pokażę, jak to wygląda w kokpicie, czym ten Fiat się różni, czym ten samochód w ogóle różni się od, e, od, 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 od samochodu z manualną skrzynią biegów. Ten samochód to jest Ducato z dwa tysiące czternastego roku, tak jak powiedziałem, w wersji, no niech wprawne oczy nie dadzą się zwieść, że jest to wersja Power, czyli Power, czyli wersja najmocniejsza z kultowym silnikiem trzylitrowym, stu sześćdziesięciu czy też stu osiemdziesięciu później konnym. Nie, jest to wersja z silnikiem dwa przecinek trzy litra Multijet, czyli silnik Iveco również, w wersji stutrzydziestokonnej Euro pięć. Co bym chciał powiedzieć o tej skrzyni? Ja zrobiłem tym samochodem około dwadzieścia dwa do dwudziestu trzech tysięcy kilometrów. Nie mam żadnych złych doświadczeń z tą skrzynią, natomiast zrozumiałem charakter działania tej skrzyni i tym się chcę podzielić w tym filmie. No na pewno jest to za mało, żeby poznać, czy ta skrzynia jest awaryjna, czy nieawaryjna. Ja tego nie wiem. Samochód ma przejechane w tym momencie chyba dwieście osiem tysięcy kilometrów i no ja przez te dwadzieścia kilka tysięcy kilometrów nie miałem z nią żadnych problemów, nie zakleszała się, czy nie robiła jakichś dziwnych błędów. Totalnie nic z tych rzeczy. Czytałem w internecie Niektórzy, w, szczególnie w tych osobowych samochodach Fiata czy też Alfa Romeo, mieli problemy z tymi skrzyniami, że ona gdzieś się zakleszczała albo no, nie zmieniała biegów tak jak należy, et cetera, et cetera. Na pewno ta skrzynia wymaga troski e, i należytego serwisu, pewnie. Ja na przykład od razu kupując ten samochód wymieniłem olej, płyn i to wszystko, co tam w tej skrzyni jest e, możliwe do wymiany, e, w sensie w tej, w tej elektrohydraulicznej części tej, e, tej skrzyni. I myślę, to jest klucz do tego, na pewno podstawa do tego, żeby to mogło działać. Chciałbym jeszcze dodać, że ten samochód jest to wersja, jest to kamper. Kupiłem ten samochód jako dostawczy, jako zwykły furgon blaszany i przebudowałem go na kampera. On dzisiaj waży w takim stanie gotowym do jazdy około trzy tysiące sto kilogramów, czyli jest dość ciężki. Tak naprawdę podróżujemy nim załadowani pewnie do limitu D M C, czyli trzy i pół tony, tak na pewno jest. Ponieważ ten samochód pracuje pod pełnym obciążeniem i, i, i ta skrzynia ma co robić, ten silnik ma co robić. Jest to wersja Fiata L trzy H dwa, czyli prawie najdłuższy i prawie najwyższy. Drugi poziom wysokości i trzeci poziom długości. Jest tylko jeszcze jeden dłuższy. Co jeszcze ma wpływ na pewno na jazdę i na moje odczucia tą skrzynią? Zmieniłem koła na szesnastocalowe i na opony w rozmiarze dwieście dwadzieścia pięć na siedemdziesiąt pięć szesnastocalowe. Tutaj fabrycznie były piętnastocalowe dwieście piętnaście na siedemdziesiąt, w związku z czym prędkościomierz wskazuje dokładnie, pokrywa się z G P S-em, czyli pokazuje dokładnie taką, taką prędkość jak G P S. Pewnie ma to też znaczenie na to, że no ta większa średnica z tytułu jakby z samego, samego profilu opony, jak i wielkości felgi ma znaczenie w kontekście tego, przy jakiej prędkości, jakie mamy obroty i jakby co ta skrzynia może robić. Ok, zobaczmy, zobaczmy jak to w środku wygląda. No dobrze, więc tak wygląda w środku Fiat ze skrzynią ComfortMatic. Tu jest joystick, czy też lewarek, który odpowiada za wybór odpowiedniego przełożenia. A przełożenia mamy następujące. Mamy, teraz jest w pozycji neutralnej. Tak przełączamy pozycję, kiedy chcemy jechać. To jest pozycja automatyczna. Przełączając w ten sposób mamy zmianę pomiędzy automatem albo manualem, ponieważ tutaj mamy możliwość jazdy w trybie manualnym. Jeszcze raz z powrotem do automatycznego powraca. W każdym momencie możemy oczywiście zarówno w trybie automatycznym, jak i w trybie manualnym zmieniać biegi lewarkiem. I tutaj fajnie, bo przód, tył, w przód zrzucamy bieg na niższy bieg, w dół na wyższy. Czyli tutaj redukujemy powiedzmy z czwórki na trójkę, tutaj z trójki na czwórkę, piątkę, szóstkę. To wszystko oczywiście odbywa się bez odejmowania gazu, tak jak w automacie. Natomiast co ciekawe, kiedy stoimy, Jesteśmy w trybie automatycznym, puścimy hamulec, samochód nie rusza, on stoi, on jest tak jakby ma włączony luz, nazwijmy to. Dopiero dodanie delikatne gazu powoduje, że on rusza. Co więcej, jak stoimy pod wzniesieniem e, i zostawimy go w trybie no, jakby załączonej skrzyni w trybie automatycznym, on będzie zjeżdżał w, w tył, także to jest inaczej niż w skrzyni tradycyjnej. Mamy tylko oczywiście dwa pedały, pedał hamulca i pedał e, przyspieszenia. E, pedał hamulca jest no nie taki klasyczny jak w automatach, czyli taki poszerzony, prostokątny, tylko to jest zwykły pedał taki jak pewnie w każdej innej wersji jest, czyli mały. E, Pokażę jeszcze, jak to wygląda na wyświetlaczu. Jeżeli parkujemy, zostawiamy w pozycji N neutral i teraz co ważne, kiedy zostawiamy w tej pozycji, tak nie mamy tutaj sytuacji takiej jak w przypadku automatu klasycznego, że ta skrzynia jest załączona z, ze, z, ze sprzęgłem, czyli jakby silnik hamuje. Tutaj mamy luz, dlatego bardzo ważne jest zaciąganie hamulca ręcznego i żeby był on jak najbardziej sprawny. W ten sposób mamy reverse, czyli do tyłu, tu mamy pozycję do jazdy. W ten sposób przełączamy pomiędzy, e, w, pomiędzy trybem automatycznym lub manualnym. Tak zbijamy, e, tak e, coraz wyższy bieg włączamy. Co ważne, nawet w trybie mm, automatycznym możemy pomóc skrzyni, kiedy uważamy, że ona jakby no, nieodpowiednio dobiera przełożenie, możemy jej pomóc, redukując w ten sposób, nie wychodząc z trybu automatycznego. Skrzynia zostaje w trybie automatycznym, ale my możemy pomóc jej zrzucić bieg albo w jedną czy w drugą stronę. Ok, tak wygląda wyświetlacz. Ja odpalę ten samochód. Tak wygląda wyświetlacz. Mamy akurat drzwi otwarte, więc tym się, tym się nie przejmuję. Tak wygląda wyświetlacz. Tutaj mamy wyświetlanie biegu. E, teraz jest tryb Auto N, czyli jest luz. Przełączając w ten sposób mamy już gotową skrzynię do jazdy. Automatycznie jest włączony bieg pierwszy. E, w momencie, kiedy przełączymy tutaj pomiędzy trybem manualnym, pojawia się jedynka. Co ważne, możemy też ruszyć z dwójki, bo silnik przyjmie to, skrzynia to przyjmie. Mamy włączony teraz bieg drugi. No już więcej, wyżej biegu trzeciego nie włączymy. Wyskakuje komunikat manewr zabroniony, czyli możemy nawet z dwójki ruszać standardowo z jedynki. Tak się przełącza pomiędzy automatem. Teraz mamy już auto. Co ważne, jest tutaj taki przycisk. O, ja go tak, jest tutaj taki przycisk, e, który jak naciśniemy, pojawia nam się tutaj ikona E. Przy tym biegu tu pojawia się kontrolka taka zielona i tam wyskoczył komunikat U P włączony. Co to oznacza? Jest to tryb do jazdy pod obciążeniem albo do zjazdów ze wzniesień. Silnik wtedy jakby szybciej zmienia biegi, tak zauważyłem. Szybciej zmienia biegi, chętniej hamuje silnikiem, czyli redukuje na zjazdach, tak żeby trzymać większe obroty, żeby to hamowanie silnikiem było, było większe.
Co mogę jeszcze powiedzieć? Pod pełnym obciążeniem, jak wciśniemy pedał gazu do spodu, no to tak samo dociągam do maksymalnych obrotów, natomiast jeżdżąc w takim trybie, gdzie ten gaz dociskamy tylko trochę, no po prostu wyżej troszkę zmienia biegi, wyżej podciąga te obroty. Tak to wygląda. No dobrze, to pojedźmy kawałek Fiatem Ducato. Postaram się nagrać, jaka jest też różnica pomiędzy trybem tym, nazwijmy to Energy, czy też, czy też trybem Power, jak ta skrzynia zachowuje się, jak ona zmienia biegi w stosunku do tego zwykłego trybu automatycznego. Mamy wrzucony już automat i ruszamy. Bardzo płynnie, prawa ręka. To jest właśnie ten komfort jazdy tym automatem, że jakby mamy prawą rękę całkowicie dyspozycyjną, nie musimy jej zajmować. Skrzynia zrobi za nas wszystko, co trzeba. Dobra, zawrócimy teraz i spróbujemy, spróbuję pokazać, jak ten samochód przyspiesza. Będę robił to w ten sposób, że nie będę wciskał pedału gazu do końca, tylko powiedzmy około połowy, tak żeby zobaczyć faktycznie, jak ta skrzynia zmienia biegi pod takim połowicznym obciążeniem, jak ona przyspiesza, jak zmienia biegi w stosunku do, znaczy ten tryb power w stosunku do trybu zwykłego. Zobaczmy. No mnie się wydaje, że dynamicznie i szybciej zmienia po prostu biegi, w szczególności pomiędzy jedynką a dwójką szybciej tą, ten bieg zmienia. No dobra, to zobaczmy, zobaczmy jeszcze, jak w ogóle ten samochód yy, przyspiesza. Przypominam, to jest w tym momencie ponad trzy tysiące sto kilogramów na pewno. Ok. No dobrze, podsumujmy takim, w takim razie moje doświadczenia z tą skrzynią Comfortmatic w Fiacie Ducato. E, jak dla mnie ta skrzynia bardzo dobrze pasuje do samochodu takiego jak ten, czyli Ducato w zabudowie kamperowej, ponieważ no, jak sami widzicie, daje to możliwość i swobodę E, i komfort jazdy, jakby prawa ręka w ogóle nie jest zaangażowana, myślenie o przełożeniu odpowiednim nie jest, nie jest tutaj potrzebne. To jest fajne. W każdym momencie oczywiście można pomóc tym lewarkiem, również w trybie automatycznym, zrzucić w jedną czy w drugą stronę bieg. Ja jakby osobiście zdarza mi się to często, szczególnie na autostradach, kiedy powiedzmy są długie, takie większe podjazdy. Jedziemy jakieś sto dziesięć na godzinę, sto, sto dziesięć, Ducato chce jechać na szóstym biegu, a moja jakby wrażliwość na pojazdy mechaniczne jest dość rozbudowana i czuję, że tu już jakby ten silnik boli i wtedy cyk, zrzucam na piątkę jednym ruchem. Silnik, silnik wtedy jest na, na lepszych obrotach, lepiej wykorzystuje moment obrotowy, nie jest to żaden problem. Myślę, że ten samochód też doskonale sprawdza się z tą skrzynią w przypadku pojazdów dla kurierów, którzy dużo jeżdżą po mieście i jakby wiadomo, oni tutaj, tutaj są zaangażowani w różne rzeczy, jakieś papiery, dokumenty, no telefon niekoniecznie, bo jest tu zestaw, to samochody mają zestaw albo kurierzy mają słuchawki, wiadomo, tego nie wolno robić. Natomiast na jakieś tam rzeczy w tym samochodzie przerzucają, nazwijmy to, i to pozwala po prostu mieć tą prawą rękę wolną przez pewien czas i, i, i też sprawia, że ten komfort jazdy tym samochodem w przypadku kurierów jest po prostu większy. Czy na międzynarodowe trasy? Myślę, że to już tam takiego znaczenia nie ma, bo te samochody robią tysiące kilometrów na jednym biegu autostradowo. Tam już chyba nie jest potrzebna ta skrzynia, ale na pewno nie będzie przeszkadzać. I teraz w kwestii bezawaryjności. Nie wiem. Ja zrobiłem dwadzieścia kilka tysięcy kilometrów z tą skrzynią. Samochód oczywiście nie jest nowy. Ma dwieście osiem tysięcy w tym momencie kilometrów przebiegu. Ja nie miałem żadnych problemów z tą skrzynią. Czytałem w internecie bardzo różne opinie. Jedni wychwalają, że jest super, inni mówią, że nie, bo się psuje. Nie wiem. Pewnie tak jak wszystko, kiedyś się psuje. Natomiast jeżeli już się zepsuje, ta, nazwijmy to mechatronika, czy to te, ten robot wrzucający biegi, to wszystko oczywiście można zregenerować, naprawić, są firmy, które się tym zajmują. Natomiast sama skrzynia jest oparta na skrzyni takiej samej jak każdy inny Fiat Ducato, skrzyni mechanicznej, w związku z czym jej naprawa, czy też w ogóle użytkowanie jest tańsze niż skrzyni automatycznej, która jest bardziej wymagająca pod kątem zmian oleju, pod kątem ewentualnych napraw, to są już wtedy bardzo kosztowne naprawy. Tutaj mamy skrzynię zwykłą, mechaniczną e, i te naprawy ewentualne no, będą po prostu kosztować tyle, co zawsze, co w przypadku każdej e, innej skrzyni mechanicznej w Fiacie Ducato i to jest na pewno plus. Co jeszcze mogę powiedzieć? No, No, chyba tyle. No. Dla mnie osobiście ta skrzynia bardzo dobrze sprawdza się w tym samochodzie. E, trzeba oczywiście przyzwyczaić się do tego, że jakby ona nie będzie tak, tak dobrze dobierać przełożeń, jak dobierze kierowca w mechanicznej skrzyni, bo kierowca widzi, przewiduje, jest wzniesienie, jest w stanie wcześniej odpowiednie przełożenie dobrać, jakby planuje. No skrzynia nie widzi tego, samochód tego sam w sobie nie widzi, więc nie jest w stanie zaplanować tego, że za chwilę będzie, za chwilę coś się wydarzy. No ale to każda skrzynia, również najnowocześniejsze D S G czy inne, one też mm, t-, takich rzeczy nie przewidują. Ja jeżdżę samochodem osobowym ze skrzynią automatyczną i ona też jakby no nie zawsze dopasowuje się najlepiej do warunków jazdy i szczególnie na początku jeżdżąc tamtym autem miałem z tym problemy. E, także uważam, że mm, znaczy ja osobiście tą skrzynię mm, jestem w stanie polecić. E, moje doświadczenia z tą skrzynią są dobre. Trzeba się przyzwyczaić, jakby polubić z nią, zaakceptować to, że ona nie jest najszybsza, e, jakby ma swoje, swoje takie mm, cechy charakterystyczne z tym związane, natomiast daje wygodę, daje swobodę jazdy i to są duże plusy. Przy, w samochodzie rekreacyjnym się sprawdzi, w innych myślę, że również. Natomiast e, kwestii bezawaryjności, awaryjności w tej kwestii się nie wypowiem, bo nie mam żadnych doświadczeń z tym związanych, poza tym, że zrobiłem dwadzieścia kilka tysięcy bezawaryjnie. Ogólnie polecam.